Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku powracamy do naszego Pythona. Odkładamy na bok na razie Scratcha, chociaż za niedługo pewnie i tak będziemy robić. Ogólnie dzisiaj zrobimy sobie kamień, papier, nożyce na Pythonie, a ze mną jest moja siostra.
Hej.
Puszka niestety nie ma, bo jest wykończony dzisiejszym dniem, a w dodatku kilka dni wcześniej był chory, więc pewnie mu to trochę jeszcze zostało. Ale pewnie w następnym odcinku już będzie. Zacznijmy sobie jak zwykle od dodania naszego projektu kamień, papier, nożyce. I zaczniemy od importu randomu. Dobra. O, to jest, dobra, nieważne. Opcje, jakie mamy opcje w kamień, papier, nożyce? Jest to między innymi kamień, kamień, papier, no i nożyce. Czekajcie chwilę, o. No i możemy przejść dalej. While true. I teraz tak. Gracz będzie się równał input. Input. Wybierz kamień, papier i nożyce lub koniec By wyjść. Ech, czyli pokazuje nam się, możemy wybrać kamień, papier, nożyce lub koniec. Dlaczego koniec? Bo dodamy sobie dzisiaj taką funkcję, która będzie nam kończyła kod. Możecie ją wykorzystać do innych swoich potrzeb, a ja będę pewnie ją jeszcze wykorzystywać gdzie indziej. Dobra, więc zacznijmy właśnie od tej funkcji koniec. No to print, gdy gracz tam wpisze koniec, no to pisze koniec gry. No i szczerze tyle. Ale żeby ogólnie Wam pokażę jeszcze skrót klawiszowy do emotek. Na Windowsie to działa tak. Windows i klawisz, gdzie macie kropkę. No i macie tutaj jeszcze gify i ten. A jeżeli macie inny laptop, to niestety Wam tego nie pokażę. Ale oczywiście pewnie jeszcze zrobię jeszcze shorts z tym, jak zrobić właśnie, jaki jest ten skrót klawiszowy. Gracz not in opcję, czyli jeżeli gracz nie wybierze żadnej z opcji, not in opcję, musi, inaczej to było nazywane po prostu ValueError, ale my sobie napiszemy dzisiaj tak. Nie, co? Komputer będzie nam się równał random choose opcję, czyli komputer będzie nam zawsze wybierał losową opcję kamień, papier lub nożyce. Końca on do wybrania końca on nie ma dostępu, więc tylko my możemy powiedzieć, kiedy ten koniec będzie.
Komputer wybrał, dajmy, no to, co wybrał komputer, czyli tak na przykład, dlatego że gdy komputer wybiera byle co z kamień, papier, nożyce, no to wybierze na przykład nożyce, to komputer będzie się równał nożyce, czyli będzie napisane komputer wybrał nożyce. W ogóle czemu to jest? Komputer wybrał nożyce, no bo komputer to nożyce, rozumiecie? Nie wiem, jak wam inaczej, nie wiem za bardzo, jak wam to inaczej wytłumaczyć. I gracz równa się komputer, czy jeżeli gracz wybierze to samo co komputer, no to musi być napis raczej, wiecie jaki, po prostu remis. Chwilowe cięcie, bo mnie wywaliło z Pythona, ale my wracamy. Tutaj zrobimy sobie pierwszą emotkę. Dajmy na to tak. Albo nie, inaczej. To będzie inaczej. Tak. Okej. No i jeszcze tu oczywiście musimy dodać kreskę ukośną. Pamiętajcie, w którą stronę jest kreska ukośna. Takie coś. I teraz elif. No. Pyk. I specjalnie to robię. Piszcie tak jak ja. Gracz równa się na przykład, dajmy na to teraz papier. And komputer będzie się równał kamień. Dajmy tak. I teraz or. I kopiujemy to. Dobra. Tutaj or, to właśnie or, kasujemy i zmieniamy. Papier to będzie kamień tutaj i nożyce. Tutaj będzie nożyce.
A tutaj będzie papier. No i pyk. To musi być tak. I print. Dajmy sobie emotkę. Pyk. Wygrałeś. I else w innym wypadku. Tutaj tak wesoło nie będzie niestety. Przegrałeś. Aha, poczekajcie.
Naprawiłem błąd jakby co. Nie wiem, gdzie to było, ale okej, możemy zacząć ten. I jak widzicie, mamy tutaj do wyboru papier, kamień, nożyce. No to wpiszmy sobie tutaj, o, sorki. No i no więc chcę, żeby było pokazane wszystko, czyli że przegrałem, wygrałem i remis. Remis, no to jeszcze raz. A, dobra, jeszcze raz, czekajcie. Kurczę, no, chcę przegrać. O. No i koniec wygląda tak, jak wam mówiłem. No i nara, widzimy się w następnym odcinku i szczęśliwego nowego roku!